Dzień dobry, nazywam się Adam Rybułowicz, jestem kierownikiem serwisu. Znajdujemy się w naszym oddziale w Ostrowie Mazowieckiej, gdzie wydajemy klientowi ciągnik po kompleksowej odbudowie. Jest to ciągnik John Deere 2650, który został rozebrany na czynniki pierwsze, wszelkie elementy metalowe zostały wypiaskowane i polakierowane od nowa. Dodatkowo klient zdecydował się na kompleksową odbudowę tapicerki kabiny i wymianę wszelkich elementów eksploatacyjnych, które po 40 latach mogły ulec uszkodzeniu. Co ciekawe, sam układ korbowo-tłokowy silnika nie wymagał naszej interwencji. Dzisiaj wydajemy ciągnik klientowi, który zdecyduje, czy będzie to egzemplarz kolekcjonerski, czy zacznie codzienną pracę w polu.